Jamety. The Long Trasa.
Tak, trasa. Kut, kut, a.
Czekaj, bo tak dawno nie graliśmy, to ja nie wiem. Ty masz jakieś auto?
No. Tak.
Ja sam nie pamiętam nic.
Nie zgubiłem.
Nie zgubiłeś tym razem.
No.
O tak, bo tu jest ten koleżka.
Torstak. Torstak. <laughs> Z ostatniego odcinka, co wszedł.
<laughs> A nie, dzisiaj wstawiłem.
A, dzisiaj jeszcze wstawiłeś, okej. To z poprzedniego. Dorstak.
Creatuj, że dołączuj. Z publik. No, Mikołaj. Kurwa. Z przyzwyczajenia Alt Tab wciskam. O!
Aż sprawdzę. A. Fajne ta moja sytuacja, moje słuchawki i moja sytuacja.
Ale to nie jest ważne, ty jesteś...
Tak, wiem. Ja mam ogórka przecież tutaj.
No tak, ale... Ty byłeś pod ziemią u mnie przez chwilę.
Wiem, bo tu mnie wszystko się buguje.
Ogólnie ja mam co chwilowe spadki do jednego FPS-a, nie wiadomo dlaczego. Ale pomijając ten fakt...
Ja mam o dziwo 14.
A kołpak mi spierdoli gdzieś. Gdzie on jest? A, tutaj co leży.
Ej, odjedziesz tym moim autem?
Czemu ja...
Zrobisz, żeby było wszystko tu okej, odjedziesz?
Czekaj, bo ja tu szukam, kurwa, rzeczy. Nie wiem, włożę ci ten silnik.
Bo u mnie się to...
Musimy ogarnąć rzeczy, co tu nie zostało, a co zostało. A ja cię popcham po prostu.
Dobra.
Kurwa chujowe auto, kurwa stoi tu na samym środku. Jebać kurwa to auto. Nie chodzi o twoje, tylko tamto twoje stare. Coś poleciało gdzieś, nie wiem gdzie. O, rejestracji nie mam w ogóle, jak miło. Ała. Jakbyś ręczny zdjął, to byłoby dobrze, wiesz?
Zdjąłem. Tylko mi auto tak pracuje.
Jedź do tyłu po prostu na razie. Bo ja ci sam tu nie
A jakbym mógł?
No brawo.
O!
No, nacisnąłeś klawisz, brawo. Musimy się stąd po prostu oddalić. Jakbyś jeszcze umiał skręcać, to by było dobrze. O, jedź prosto po prostu. Po prostu jedź prosto, po prostu wciśnij W.
Trzymam! Weź mnie popchnij, proszę, bo mi się tu nie wczytuje nic.
No tylko nie skręcaj może, co?
Okej, dawaj.
I zdejmij ręczny!
Pani puści ręczny!
Zdejmij ręczny!
Puści ręczny! No, drugi raz klikam!
Brawo! Nacisnąłeś ręczny.
Drugi raz kliknąłem, chłopie, dwa razy. A, czekaj, oj, to 0 FPS-ów chyba. Prawie, tak, miałem 0 FPS-ów.
Ja tobą skręcam po prostu.
O, dobra. Dobra. Jak się patrzę w stronę statku, odzyskuję powoli FPS-y.
Ja też już mnie tak nie tenteguję.
Co ty tak zatupiasz?
Bo moje auto waży tyle, co mleczuś, czyli no jakby tonę, ale jak na auto to jest mało. Nie, ty szybko zapierdzielasz, teraz ty szybko zapierdzielasz.
Mi się jeszcze droga nie wczytała ogółem. To więc...
Będę krzyczał, jak będziesz przy drodze. Tak.
To ja jadę stówkę jednak.
Widziałeś moje drifty, człowieku?
Ja mam zadriftować, tylko żebym w drzewo nie walnął.
<laughs> Nie wiem, nie!
Puh. Widzisz jakie drifty? Czekaj, co tam odpadło?
Czekaj, bo właściwie w przeciwną stronę jedziemy.
Ano.
Czekaj. Zatrzymaj się, zgaś sobie silnik i idziemy spać. To jest kurwa ciemno.
Idź spać.
Cały dzień nam zajął dojazd kurwa do drogi. Cały dzień.
Ja już tu zapiszę w razie czego, jakbyś, nie wiem, coś znowu odpierdzielił i... Możemy jechać.
Troszkę mnie zarzuciło, ale jakoś bardzo nie.
Na trawie jest ciulowa przyczepność strasznie. Jakbym na lodzie jechał. <laughs> Cześć.
Tak.
<laughs> Widzę, że ty też lubisz drifty.
Ale wyparodowałem prawie.
Prawie cię jebłem.
No.
Czekaj, na koniec swojego żywota.
O. Wiesz, że ja na swoim prywatnym tym sam się zajebałem?
Wiem, da się tak.
Shotgunem? Wiem. I się sam zajebałem. I to 4 razy tym samym pociskiem.
Nie.
Dawaj. <laughs> No, pokaż.
Bagatata?
Pokaż. <laughs>
<laughs> Czemu ty drzwi wyjebałeś? Wiesz, jaki piękny?
A no, zajebisty.
<laughs> Daj mi kurwa drzwi, czemu dałeś drzwi mi pod ziemię?
Kurwa, otworzyłem.
<laughs> Jeb kurwa na pobocze, kurwa.
Pakatata.
Jeb kurwa na pobocze, kurwa nim.
Ej, pytanie, Lamper Camper czy Pakatata? <laughs>
Bagatata. Nie tam <laughs> wylazłeś se kurwa tam.
Czekaj!
Puuu.
O kur... Chłopie! Coś ty ze mną zrobił! Przez drzwi mnie wywaliłeś! Ja byłem w zamkniętym tym bagażniku, a ty mnie wywaliłeś z niego! Jak we mnie wjechałeś, chłopie! Coś to odjebał! Coś to ja nie bawił!
Ja nie chciałem.
Jeszcze ja się spukowałem w twoim bagażniku przez chwilę i wyleciałem z niego i zdechłem.
Jesteś pod ziemią.
Pierdol się, nie ma mnie. O, kurwa. O, matka mleczusia. Kurwa jest. <laughs> Nie mówię.
Co jebłeś?
O, wczytała mi się droga!
Czekaj. Czekaj, bo ci się...
Akurat nie mi się teraz wczytała, kurde, droga, a nie mogła chwilę wcześniej, jak nie widziałem.
Czekaj, mam twoje drzwi. Biorę twoje drzwi i twój...
Popchaj mnie, proszę! Bo nie mogę tam podjechać.
Nie, czekaj, biorę twoje rzeczy na ten.
Czekaj, trzeba powoli, żebym nie wyjebał tych rzeczy. Wiozę twoje drzwi tym na moim aucie. Daj ręczny może, co? A nie.
Poczekaj, chcę na drogę wyjechać.
Aha, chcesz na drogę wjechać. Tylko słup za chwilę wjedziesz.
Bo mi się wczytało.
Tu masz lusterko jedno. Masz to i tylny zderzak jeszcze.
Mój przepiękny tylny sterzak. Czekaj, muszę twoje...
Tyle, dość. Zostaw miał ci pałę.
Ćpałem.
Nie radyjku, kurwa. Wyłącz radio, bo za chwilę dostanę, kurwa, ten.
Kurwicy?
Demonetyzację.
Czekaj, czekaj jeszcze chwilę, bo tu masz jakieś rzeczy. Muszę ci pomiędzy nogami dotykać.
O.
O! Ogarnęło mi się.
<laughs> Masz dziury po pociskach. Ciekawe dlaczego. Co nie? <laughs>
No. Ciekawe dlaczego. Czekaj, muszę sobie to lusterko ogarnąć.
Okręt na...
Jakieś auto!
To jest chyba ciężarówka. <laughs> Coś silnika ciężarówki?
Dawaj! Pytasz cika czy sera w lesie, chłopie.
Ale podjedź tu!
Nie! Nie chce mi się na razie.
Podjedź!
Dobra, w sumie ta. Bo to jest duże to. Duży silnik.
O, nawet masz olej tam darmowy.
<laughs> Jak za darmo to...
Tylko nie wiem, czy czasem nie będzie trzeba ci włożyć dużych kół, ze względu na to.
Że silnik jest duży i może się...
No. Okręt nasz wpłynął w mgłę i brygady dwie popłynęły naszym kursem.
Płyną i fregaty dwie popłynęły naszym... Ja muszę troszkę cofnąć.
Nie no, dobrze jest. Że ten silnik można wyjąć.
Ale ja muszę troszkę cofnąć, żeby mi się nie bugowało.
Aha.
Wiesz?
Dobra, tyle, dość. Dość!
Aż tak.
Dość! Dość! Dość.
Tu ja mogę autem stać. Bo mi się nie buguje.
Okręt nasz wpłynął. Weź tam ten silnik, żeby zlać olej. To się bardzo podskakujesz, widzę. No to jest lepszy ten. Chłodnica lepsza.
Ja jestem w ziemi u ciebie. Najprawdopodobniej patrz.
No teraz w ogóle cię nie <laughs> widzę, jak to tam leczusia.
<laughs> Hejter.
Okręt nasz wpłynął.
O, kurwa.
Co się stało?
Zderzak mam.
O, tu się coś zakopało. Kurwa.
Patrz! Patrz na mój zderzak!
Ej, Mikołaj, chodź na chwilę. Mikołaj.
Idę. No.
Tu jest przedmiot, co nie? To jest bak, co nie? Możesz go wziąć?
No.
Dzięki, bo on był zakopany, nie mogę go wykopać. O, olej jest w nim, to ci się przyda akurat, na pakę ci dam.
A to jest twoje auto, dobra.
Tak, to jest moje auto.
Ta potrzeba dużych kół.
No bo nie nie rady nawet odjechać pewnie bez tych dużych kół.
No.
<laughs> To wygląda komicznie. Ten silnik tam z dołu tak wystaje.
I widzisz ten zderzak mój przyświetny z przodu?
Wiem. On bardzo poprawia ci umiejętności do jebnięcia w słup.
Wygląd. No. Jak jeszcze będę miał na dużych kołach autko, to chłopie. To będzie taki seksiak z mojego autka, że...
Pamiętaj, nigdy do golfa nie wkładaj dużych kół. Będziesz się wywracał po prostu, będziesz się cały czas się wywracał.
Czemu? <laughs>
Notorycznie.
Jak to wygląda dziwnie. O, tu jest troszkę tego 1,6 oleju
To jest... A to oleju to może jebać.
i 150 w tym, w dużym kanistrze.
Kurwa, co zrobisz? Jadymy. Kurwa, nie mogę odpalić silnika.
Z jednym kołem. Bez silnika nawet.
No to jest rejestracja twoja. Która nazywa się PI?
Jebać.
Nie, PI 208. Przyczepienie ci do szyby gdzieś przyczepiłem.
Dobra, ok.
Nas policja załapie i co?
Ostatnie kółko. I już będę miał ogórka na podwyższeniu z silnikiem od czego to jest?
Z silnikiem autobusu.
Od tego, od ciężarówki.
Od ciężarówki. Czekaj, masz boksa. Masz boksa ci daję na szybę.
Ok.
O, masz, ładnie.
Coś tam jest w bagażniku, nie ma. Tu Madzia jest, tutaj to.
Madzia. Kurwa, paleta w lodówce. Mój Boże. To wygląda pięknie. Paleta w lodówce.
To to jest za zderzak. Patrz.
Jak ci się podoba, to se wsadź twoje auto. To taki, nie chcę zderzaka.
Chcesz?
Wchodzę do studni. A to jest silnik. Są dwa silniki.
Tu u mnie nawet tej studni nie ma.
Ej. Kurwa.
Kolego.
To jest ten silnik, dokładnie co ja mam.
Gdzie?
Dokładnie ten sam.
<laughs>
Wyjebał mi w powietrze. To zachowamy ci, w razie czego jakby ci za dużo paliło to auto, paliwa, to damy ci ten, bo to jest jeden z lepszych silników takich.
No. Ej! Chłopie! Ja jak jestem tutaj, to widzę, ile mam w tym, w silniku oleju.
Oleju ile ma?
Bo silnik mi wystaje. Tutaj.
Stój. Pcham ten silnik, bo tak. Kurwa, nie odjeżdżaj! Stój!
Daj mi się ustawić dobrze, okej?
Nie.
To się pierdol.
Nie, ty się pier...
Z mleczusiem, bo on ma cipę.
Wezmę sobie tą ładniejszą oponę, bo u mnie jest brzydka opona.
Kurde! Dobra. Już. Idź. O kurde, jak przyspieszam tym!
No przyspieszenie będziesz miał ogromne.
Idź spać. Już! Fikołka zrobiłem! Fikołki robię!
A ty już pojechałeś.
Tak.
Aha, taki jesteś. Ja poszedłem spać, taki jesteś. Gdzie ty jesteś w ogóle? Na drodze jesteś?
Na drodze już.
No widzę cię. Co ty już tam jesteś? What the fuck?
No. Ej, pytanie, czy przed moim autem
No, czy przed twoim autem.
jest budynek? Budynek, czy jest tylko mój wymysł?
Kurwa, UFO jebane.
Przed moim autem.
Nie, nie ma nic tam.
Czy to jest mój wymysł?
Kurwa, UFO leci, kurwa.
Popchniesz mnie kawałek?
Chciałbym, ale nie mogę włączyć silnika, bo jest spierdzielone UFO.
A.
Nie mogę odpalić. Znaczy, jadę powoli, toczę się.
Okej. Ale fajnie mój silnik wygląda, nie?
O, w końcu. No wiem, kozacki bardzo samochód.
I wiem, jak coś, jak zahaczę o jak najmniejszy kamień, to już to lecę do góry.
To poleci do góry.
<laughs> Chłopie. Widzisz jakie przyspieszenie? Nitro dosłownie.
Ja ciebie doganiam na spokojnie. O, teraz już przyspieszył, teraz już się odjeżdżasz ode mnie.
Jadę 140. I jeszcze przyspieszam.
Jakby też coś koło tego. Bo teraz jest z górki jeszcze, patrz teraz. Kurwa!
Kurwa, 2 FPS-y. Nawet kamień mi się nie wczytał.
Ojciec poleciał! Lecisz jeszcze!
O, jak poleciało!
Widziałeś to, jak to poleciało?
Tak, wszystko widziałem.
O kurde.
Ręczny!
Muszę... Mont...